Zjadł. Szanowni Państwo, witam w kolejnym z materiałów. Oczywiście spojrzymy sobie na jakieś urządzenie, ale przedtem krótki suchar. Powiedzcie mi, co robi dziewięć złotych w portfelu? Ledwo dycha. <laughs> Wow, ale śmieszne. <laughs> A tak na poważnie to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, a omawiany przez nas dzisiaj produkt to taki promiennik kwarcowy, taki grzejnik po prostu, który został przeze mnie zakupiony na dzień czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w popularnej sieci sklepów <clears throat> Castingo Lama. <laughs> Dobrze, może sprawdźmy, co oni tutaj piszą. Ty, moc tysiąc watów, ale tutaj mamy też e, możliwość, tak, dwa ustawienia grzania, pięćset i tysiąc watów, zasilanie dwieście dwadzieścia dwieście czterdzieści, odcięcie zasilania w przypadku przewrócenia, yy, czyli jest to takie zabezpieczenie, waga jeden i dwie dziesiąte kilograma, wymagany montaż w zestawie komplet elementów montażowych oraz instrukcja. Ten produkt jest odpowiedni tylko do sporadycznego użytku. No jest to dla mnie bardzo ciekawe, że tylko dla sporadycznego użytku, no chyba ze względu na to, że yy, tak jak mówię, jest to promiennik kwarcowy i zostały tam użyte e, takie lampy. E, no dobrze, tylko do sporadycznego użytku lub, lub do stosowania w dobrze izolowanych pomieszczeniach. Wyprodukowano, wiadomo, że w Chinach, jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszelkich produktów. Nieważne, czy kupicie Samsunga, Panasonica, czy, czy tam, nie wiem, Blaupunkta, czy tam coś niemieckiego, i tak będzie to wyprodukowane w Chinach. No mam nadzieję, że oczywiście pod nadzorem e, pierwotnego producenta. E, no i tak prezentuje się tutaj to urządzenie. Nie wiem, czy dobrze e, widzicie. No stylistycznie nawet ładnie. Mamy tutaj e, widoczne dwa przyciski, które są dodatkowo sygnalizowane e, takimi L E D ami i one, podejrzewam, będą tutaj miały za zadanie włączyć jedną czy tam dwie e, te lampy i dostosować sobie moc, czy tam będzie te pięćset czy tysiąc watów. Tutaj mamy tabliczkę znamionową. Sprawdźmy, przyuważmy się, zastopujmy na chwilkę. Tak to się prezentuje. Całość jest wykonana z tworzywa sztucznego, ale miejmy nadzieję, że odpornego na na temperaturę. No raczej inaczej być nie może. No dobrze, ja to postaram się tutaj jakoś złożyć i za chwilkę przystąpimy tutaj do testów. Spójrzmy tutaj jeszcze bliżej, jak to się prezentuje. Tak jak mówię, stylistycznie bardzo fajnie. No zapomniałbym chyba o najważniejszym, czyli o modelu tego urządzenia. Czy tutaj piszę? Tak, jest tylko oznaczenie Q H tysiąc D i King, Kingfisher International. Czyli to jest jakaś marka Kingfisher, z tego co się orientuję. Dobra, e, tutaj instrukcja obsługi taka króciutka. I to jest chyba ta instrukcja montażu i ogólnie użytkowania. Jest obszerna, ale to ze względu na to, że jest ona oczywiście w wielu językach. No dobrze, dajcie mi chwilkę czasu, ja to postaram się jakoś złożyć i odpalić. Otrzymujemy tutaj komplet śrubek. Tutaj mamy takie otwory w tych płozach, że tak powiem. Mamy już przyszykowaną tutaj taką wkrętareczkę, swoją drogą omawianą w jakimś tam materiale. Tutaj link do niej w prawym górnym rogu, jakby ktoś chciał. I tutaj jeszcze zauważyłem, jest jakiś przełącznik, czyli do yy, właśnie automatycznego, podejrzewam, wyłączenia w przypadku przewrócenia tego urządzenia. Dobra, składam. Dobra, załóżmy sobie tutaj tą płozę i postarajmy się to jakoś tutaj sklecić. Jeszcze druga strona. Dobra, jedna strona już się trzyma. Teraz czas na drugą. Musimy tutaj dobrze tutaj w te otwory wycelować. Dużej filozofii tutaj, moi drodzy, nie ma. I jeszcze tylko tutaj ostatnia śrubeczka nam zostanie. Ok. I będziemy mogli przystąpić, że tak powiem, do testów. Swoją drogą z tej wkrętareczki jestem zadowolony. Jest dosyć tania, a spełnia swoje zadania. I ok. Wszystko mamy przymocowane.
I tak to się prezentuje na tych oto nóżkach. Dobra, bierzemy kabel w łapki i podłączymy to urządzenie. Ok, mam tutaj takie dwa urządzenia, za pośrednictwem których dokonamy tutaj pomiaru temperatury. Taki budzik, on teraz pokazuje osiemnaście stopni, jesteśmy w niewielkiej kuchni i taki termometr szpilkowy, on tutaj akurat pokazuje teraz siedemnaście i jedną dziesiątą stopnia. Obydwa urządzenia były omawiane razem <laughs> z tym czajnikiem w innych oczywiście materiałach. Jeśli ktoś chce wrócić do tych urządzeń, to tutaj z kolei w prawym górnym rogu pojawią się odnośniki do tych materiałów. No ale dobrze, powróćmy do naszego dzisiejszego gościa. Chyba nie muszę Wam mówić, że każdego rodzaju grzejnik to, można powiedzieć, urządzenie dosyć niebezpieczne. E, oczywiście nie, nie dopuszczajmy dzieci e, czy też zwierząt do tego typu urządzeń oraz e, miejmy stale na oku tego typu sprzęt, byśmy nie doprowadzili, broń Boże, do jakiegokolwiek pożaru. Nikomu nie życzę. E, dobra, podłączmy to. No i co? Na razie nic się nie świeci, więc może tutaj naciśnijmy ten pierwszy knefel. Ja może tutaj zgaszę to światło. Knefel się załączył, natomiast nie widzę, żeby jakakolwiek lampa tutaj działała. O! Jednak, jednak ona się musi tutaj rozgrzać, moi drodzy. Co ciekawe, już czuję tutaj dosyć fajne, fajne ciepło. Spójrzmy, jak to się tutaj prezentuje. Tak, lampa się nagrzewa, to jest na razie ta najsłabsza moc i powiem Wam, naprawdę już bardzo fajne, ciepłe powietrze tutaj na mnie napływa. Ale dobrze, yy, zabawmy się jeszcze inaczej. Oczywiście tutaj naciśnijmy ten drugi przycisk i powinna nam się teraz tutaj yy, odpalić, nagrzać ta druga yy, z lamp. No to czekamy, moi drodzy, czekamy i już coś tam yy, widzę, że się nagrzewa. Kolejna z lamp na dole. Jak możecie zauważyć, teraz już powiem Wam, jestem chyba na jakichś Malediwach. <laughs> Naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie tutaj to ciepełko to urządzenie nam daje. Zapalmy światło, zobaczmy, jak to teraz w świetle będzie wyglądać.
Powiem Wam, no naprawdę, naprawdę urządzonko na razie daje radę. Sprawdźmy, czy coś się tutaj pozmieniało. No tutaj jest te siedemnaście stopni, ono jest troszkę wyżej, tak? Ale przyłóżmy tutaj, moi drodzy, ten, co na bieżąco mierzy, osiemnaście i pół. Spójrzmy, jak ta temperatura tutaj powinna wzrastać. I już diametralnie tutaj, yy, moi kochani, to wzrasta, jak możecie zauważyć. Yy, Mam nadzieję, że moja ręka to wytrzyma, bo robi się coraz bardziej gorąco, jak w saunie. dwadzieścia cztery przecinek sześć, oczywiście jest to dana odległość. Oczywiście nie trzymam tego całkowicie przy grzejniku. Już mi się zaczyna robić bardzo gorąco. Ważne, że urządzenie działa. Ja tak to jeszcze potrzymam troszkę. Także z takiej odległości ja sobie to pozwolę troszkę oddalić i zobaczymy, spójrzcie, ta temperatura dalej w dalszym ciągu rośnie. Myślę, że jakieś małe pomieszczenie jesteśmy spokojnie w stanie tutaj yy, ogrzać. Jakąś małą łazienkę na przykład, albo tego typu kuchnię. No tak przyłożę do tej krateczki, zobaczymy, co się stanie. Spójrzcie, jak to wzrasta diametralnie. To już jest tak nagrzane fest, że no, można się naprawdę poparzyć. Tak jak mówię, zalecam ostrożność. Przede wszystkim też y, używajmy tego typu podstawek, które zmontowałem. Ale tak jak mówię, y, ja tutaj akurat nie będę ryzykował, ale jak tam producent napisał, urządzenie to y, ma się wyłączyć y, po przewróceniu. Ale tak jak mówię, ja tutaj nie będę ryzykował, nie chcę sobie jakiegoś pasztetu narobić. No i spójrzcie na tą temperaturę, jak to wszystko tam rośnie. Poczekajmy jeszcze. Dobra, ja to może sobie oddalę, sprawdzę, jak ta obudowa. Obudowa, no tak jakby się nagrzewała troszkę, ale jest to normalne. Natomiast musi być to na pewno bezpieczne. Chociaż musi, a nie musi. No, nic w tym kraju nie musi. Nie tylko w naszym kraju. Spójrzmy teraz tutaj na budzik. Czy coś się zmieniło? Nie. Tutaj w dalszym ciągu siedemnaście stopni. No, wymaga to na pewno dłuższego czasu, by nagrzać pomieszczenie. No i dobrze. No i my oczywiście sobie tutaj troszkę poczekamy. Sprawdźmy teraz, wyłączmy może jedną z lamp.
Teraz akurat wyłączyłem w odwrotnej kolejności, wyłączyłem tamtą. No i spójrzcie, jak tutaj gaśnie. Załączmy ją. Także wszystko tutaj działa, a teraz wyłączmy tamtą. I z kolei ta tutaj teraz, yy, teraz będzie nam gasnąć. No ale włączmy obydwie i poczekajmy, myślę, z jakieś piętnaście yy, minut i zobaczymy, yy, co tutaj się wydarzy. Oczywiście będę to cały czas stale monitorował. Boję się tego typu urządzeń, mówię poważnie. Dobra, to się w dalszym ciągu nagrzewa. Przybliżmy sobie tutaj na te świetlówki, że tak powiem, czy, te, czy też lampy, zwał jak zwał. Podejrzewam, że te lampy w razie przepalenia chyba są do wymiany, chociaż mogę się mylić. No ale wypuszczaliby taki jednorazowy produkt. Nie wiem, chyba jakiś ewentualnie serwis. No jak na razie tutaj daje radę. Swoją drogą też tutaj prezentowałem wcześniej, to był taki mini grzejnik elektryczny. Jeśli ktoś chce zobaczyć tamten, to z kolei tutaj w prawym górnym rogu teraz pojawi się odnośnik do tego materiału. No dobrze, czekamy w dalszym ciągu. Upłynęło jakieś cztery minuty. Ok, upłynęło siedem minut. W pomieszczeniu wyraźnie od-, odczuwam już Negan! Przestań gwizdać! To Negan z The Walking Dead. Nie przejmujcie się. E, <laughs> e, tak jak mówię, e, wyraźnie odczuwam cieplejsze tutaj e, powietrze. E, sprawdźmy tutaj, co ten budzik pokazuje. Aktualnie dziewiętnaście stopni. No w ten budzik tak bym nie wierzył zbytnio. E, I tutaj mam ten termometr, e, jak widzicie, e, oddalony w znacznym stopniu od e, tego grzejnika, czy też promiennika kwarcowego i na razie on tutaj pokazuje dwadzieścia przecinek osiem stopni. Tak jak mówię, siedem, no teraz już osiem minut upłynęło, czekamy dalej. No dobrze, upłynęło piętnaście minut, sprawdźmy na te wartości. Ten pokazuje dziewiętnaście stopni, ten pokazuje dwadzieścia jeden przecinek dwa i zapomniałem powiedzieć Wam, że taki jeszcze analogowy tutaj termometr i higrometr posiadam. I poczekam jeszcze dziesięć minut i zobaczymy, jak te wartości tutaj jeszcze wzrosną.
No dobrze, upłynął kolejny czas, czyli łącznie dwadzieścia pięć minut, odkąd ten jest tutaj gagatek, że tak powiem, załączony. Budzik dalej pokazuje dziewiętnaście stopni, ale tutaj jest też okno. Oczywiście jest ono zamknięte, ale może zimno też ciągnie. No i sprawdźmy tutaj na te wartości. Termometr szpilkowy wykazuje tutaj oczywiście troszkę większą temperaturę. Nie jest jakaś ona o wiele bardziej wyższa. Było bodajże chyba dwadzieścia przecinek osiem. A sprawdźmy tutaj ten termometr analogowy. No wskazóweczka tak jakby odrobinkę dosłownie tutaj e, poszła e, w górę. E, sprawdźmy może na przykładzie tego jeszcze analogowego, e, czy ta wskazówka tutaj w ogóle będzie nam szła e, do góry, czy e, ten przyrząd działa, bo dawno go nie używałem. No raczej tutaj nie ma co się zepsuć. Nie ma tutaj żadnej elektroniki. Swoją drogą polecam. Tutaj był taki przylepiec, możemy sobie gdzieś to przymocować. Ogólnie służy on do terrarium, że tak powiem. No i tutaj już ta wskazówka teraz podskoczyła, jak możecie zauważyć. Poczekamy jeszcze chwilkę, już mnie zaczynają tutaj. Spójrzcie, idzie, idzie, idzie do góry. Także tutaj to urządzenie działa. Widzicie, jak się przesuwa. Także dobrze pokazywał. Czyli o jakieś powiedzmy tam do dwóch stopni w pół godziny, tak. W pół godziny jakieś dwa stopnie tutaj, tutaj e, dzięki temu promiennikowi zyskaliśmy w tej kuchni. Także żadnej rewelacji tutaj nie ma, ale, ale no nie ukrywajmy się, nie jest jakiś to bardzo wydajny sprzęt z funkcją nadmuchu. To jest urządzenie do doraźnego ocieplenia jakiegoś najlepiej mniejszego pomieszczenia, na przykład łazienki przed myciem się. Oczywiście odłączamy urządzenie przed myciem się. No dobrze, no dobrze, ja teraz to wyłączę. A może, może to zrobię przy zgaszonym świetle? Sprawdźmy. Także dwadzieścia pięć minutek, tak jak mówię. No i teraz co? Teraz będę to ustrojstwo studził. Natomiast, tak jak mówię, wartości może niewiele podskoczyły, ale czuję y, naprawdę wyraźniejsze to ciepło y, w tej malutkiej y, kuchni. Także urządzenie na swój sposób dało radę.
Moi drodzy, ten oto promiennik, już nie pamiętam yy, marki, podawałem na początku yy, filmiku, uważam za produkt dobrze wykonany. Natomiast yy, czy go polecam, czy nie, nie wypowiem się, ponieważ tak jak już wcześniej wspominałem, jest to bardziej urządzenie do doraźnego, yy, szybkiego ocieplenia jakiegoś mniejszego pomieszczenia. Wszystko zależy od tego, co wy tak naprawdę chcecie ogrzać, bo raczej dużego pomieszczenia tym nie ogrzejecie. I to by było na tyle z mojej strony. Ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.